Witam w kolejnym odcinku o Imperium Słowianie. O, tym razem będzie kolega Han atakował. O, kolega Han ma y, dość świeży Town Hall dziewięć, atakuje tutaj tak samo Town Hall dziewięć, świeży, no nie tak świeży, ale nie tak mocny znowu. A nie znam się, nie znam nazw wszystkich ataków, co zauważycie z moich filmów. Nie specjalizuję się w tym, bo ja stosuję ataki i pokazuję ataki, które są skuteczne. A nazwy mnie nie interesują tak bardzo, także nazwy jednostek tak, i zbiór jednostek, skład jednostek i tak dalej. Ale nazwy ataków niektóre są bardzo ridiculous, co nawet nie chce mi się pamiętać. Jestem powiedzmy prostym człowiekiem, który po prostu lubi grać w tą grę, atakować i jak najbardziej o, o, oddawać skuteczne ataki, a pomagać innym. A, a czy nazwy mnie tak bardzo interesują? Nie interesują mnie, także każda nazwa o, ataków o, dla mnie jest o, nieopanowana, także o, przepraszam, jest to chyba GOwipe, o ile się nie mylę, atak, który Han wykonuje, atak, który jest zwykle na dwie gwiazdki. Tutaj dlatego, że ta wioska nie jest tak, jest dobrze ustawiona antyhoga, przeciw hogom i, i, i przeciw smokom. Jeżeli tu są bombki na przykład w tym i w tym miejscu, o, to samo tutaj, tak samo i tu. O, to tak, to jest antyhogi. O, Air są ustawione dość równo, co jak powtarzałem w tamtym filmie, kolega Kutek mi wspomniał, w jaki sposób nieregularna wioska powinna być, co jest, bardzo się o, okazuje słuszne na wojnach, choć z nowymi wioskami nie mieliśmy tak dużo wojen, ale bardzo to ułożenie pomaga. A tutaj Han zacznie od tego momentu tutaj atak i wbije się do środka. Golemy mu pójdą bardzo ładnie, bo będą szły przez środek, ściągały wszystkie obstrzały na siebie. Co chcę podkreślić, użyję tutaj w tym ataku czary bardzo umiejętnie, co praktycznie mu da całą wygraną. Z początku te czary, co on użyje, zadecydują na ataku. Jak zau- potem zauważycie pod sam koniec, że jego parka nawet <laughs> będzie cała. Nie użycie ability, a tak dobrze mu się wojsko rozejdzie. A jest to ciekawy atak. Tak jak mówię, zwykle dwie gwiazdki. Nie jestem zwolennikiem tego ataku, dlatego że zwykle padają na dwie gwiazdki. Takie wioski rzadko się on udaje. Na Town Hall osiem tak, Town Hall dziewięć nie tak bardzo. Więc zacznijmy oglądać. I jak widzicie, wioska troszeczkę źle ustawiona, bo ten mortar powinien być troszeczkę dalej. Wtedy ten jeden hog by nie wystarczy, żeby wyciągnąć tą wioskę. Kolega Han tutaj użył to bardzo umiejętnie, wykorzystał, na pewno sprawdził, jak daleko zamek zasięga przed atakiem i wyciągnął ten zamek, żeby potem lawa nie zatrzymała mu wojska w środku ataku lub jak będzie wojsko już całkowicie pod obstrzałem. Dlatego wolał to wyciągnąć i po prostu za, załatwić tą sprawę w początku ataku niż w środku.
Jak widzicie tutaj nie rwie się bardzo, żeby tą lawę e, zabić. A dlatego, że lawa ma bardzo mały damage, jeżeli strzela w jednostki ziemne, czy w ogóle w lotnie nie strzela teraz e, po tym nowym update, to co przedtem strzelała, teraz już nie. A po prostu poczeka sobie, aż wojsko dojdzie do, nie, do niej, zabije ją. I czemu czar? Czar rzucił i czeka, aby wojsko doszło, dlatego że jak się rozpryśnie, żeby to wojsko nie odniosło tyle obrażeń, co by odniosło, jeżeli by było po, poza polem heal spell. O, także oglądajmy dalej.
This is Electric Area on Sirius X M.
Jak widzicie, o, wojsko mu się rozeszło idealnie. Zwykle tak w atakach się nie staje, jak się temu jemu stało. Zaczął od środka. O, bardzo o, może przewidział, umiejętnie mu się to stało, ale zwykle w tym ataku w ten sposób wojsko się nie rozejdzie. O, o, bardzo dobrze mu to wyszło, jakby nie było. O, ale jeżeli by to było Town Hall nine, było, znaczy mocniejsze, byłoby trudniej. O, dlatego, że już troszeczkę wojska mu brakuje. Parkę ma dość silną jeszcze, jak widzicie, nie użył abilities. O, także y, atak prawie już skończony. O, trzy gwiazdki. Czyli się mogę mu ukłonić. O, i tak samo o, dobry effort dał do tego, troszeczkę przemyślał ten atak o, bardziej i udał mu się.
Chciałem podziękować koledze Han za bardzo dobry atak, godny podziwu i jeżeli by o, ście lubili, likes poproszę, o, subscriptions, o, jeżeli chcecie, to będzie Was informowało o nowych filmach, które wpuszczę. A staram się pokazywać Wam ataki, tak jak mówiłem. Nie tyle mi chodzi o nazwy, co styl ataków i co w tych atakach się składa, a jakie jednostki, żebyście widzieli i jak najprościej mogli je wykonywać. A także dlatego tyle swojej opinii niekiedy wyrażę w tych opowiadaniach o atakach, tłumaczeniu ich. Ale uważam, że kto wam je wytłumaczy? Jeżeli nikt, no to nikt nie będzie wiedział, ale ja to robię szczególnie dla naszych rekrutów, o, z naszych rekrutacyjnych klanów i tak samo dla Akademii, żeby o, troszeczkę bardziej wyrozumiały te ataki i myślenie o atakach, porównywanie wiosek i skład o, wojsk, jakie składamy w swoich atakach, żeby one były udane. Dziękuję, do widzenia następnego razem. Cat z tej strony, bye.